Cześć wszystkim. Dzisiaj seria Quick Newsów. Zajmiemy się promocjami, jakie ma dla nas firma Bosch. Link znajdziecie na moim Facebooku, a link do Facebooka jest w opisie tego filmu. A zanim przejdziemy tutaj, jakie promocje są dla Was od firmy Bosch, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczka oraz lajka i komentarza dla zasięgu. A pierwszą taką promocją, która jest dość ciekawa, jest to 5 lat gwarancji na urządzenia zakupione, urządzenia marki Bosch i to są urządzenia pod zabudowę, a promocja dotyczy tylko studii mebli kuchennych, czyli jeśli kupujemy urządzenia marki Bosch w studio mebli kuchennych wraz z meblami, zaznaczam, otrzymujemy 3 lata dodatkowej gwarancji. Promocja trwa cały rok, więc nie musimy się o to martwić. Przede wszystkim, o czym należy pamiętać, aby uzyskać taką gwarancję, po zakupie wchodzimy właśnie na stronę Boscha, klikamy promocję, wchodzimy właśnie 2 plus 3 lata gwarancji, to jest dokładnie ten odnośnik i przejdź do rejestracji produktu. Wpisujemy wszystkie swoje dane, dane studia mebli kuchennych, do którym dokonano zakupu. Pamiętajmy się, że to musi być w tym samym meble oraz sprzęt zakupione. Podajemy pełne oznaczenie modeli, one są oczywiście na tabliczkach znamionowych na każdym produkcie i dołączamy paragon zakupu i na tym paragonie również musi być widoczne zakupione meble. Że jest to jedno studio, kupowaliśmy meble w jednym studiu, co cały tutaj sprzęt Boscha. Z tej promocji, ta promocja nie obejmuje pralek, suszarek do ubrań, ekspresów do kaw wolnostojących i do zabudowy oraz sprzętu drobnego, czyli wszystkie płyty, piekarniki, co tam jeszcze będzie, zmywarki, myślę, że jeszcze mikrofale spokojnie będą zaliczać się do tej promocji i w terminie od 4 miesięcy od daty zgłoszenia z regulaminem programu na adres podany w zgłoszeniu otrzymasz kartę stałego klienta uprawniającą do bezpłatnego serwisowania zgłoszonych urządzeń przez 5 lat. Więc mamy tutaj gwarancję na 5 lat. Musimy pamiętać o tym, że musi być to w jednym studiu mebli kuchennych zakupione wraz z meblami i rejestrujemy się na tej stronie, którą podałem, więc ta promocja jak najbardziej na plus dla firmy Bosch, ze względu na to, że wiemy, jak te sprzęty czasami potrafią zawodzić po 2-3 latach.
Aczkolwiek wiemy też, że w studiach mebli kuchennych sprzęt nie jest tani. Musimy jeszcze wziąć to pod uwagę, bo dedykowane modele na studia mebli kuchennych są w dość wysokich cenach. Też mają dodatkowe funkcje, natomiast musimy na to brać poprawkę, czy chcemy, czy nie, czy bardziej będzie opłacać się kupić na przypuśćmy tańszy sprzęt w jakimś sklepie i do tego tańszego sprzętu dobrać 5-letnią gwarancję jako ubezpieczenie sprzętu. Więc na to warto zwrócić uwagę. Przejdźmy teraz do kolejnej promocji, bo tutaj mamy ich kilka. Poczuj moc odkurzania jest oczywiście już zakończona. Przystawka do lodówek w prezencie również zakończona. Oceniaj i wygraj, promocja kolejna zakończona. To była dość ciekawa, bo wystarczyło ocenić jakiś sprzęt i można było wygrać smartwatch Apple. Ale już jest zakończona, więc i tutaj na szczęście to Bosch, czyli prawdopodobnie jakaś gra w bingo, z tego co widzę, też już jest zakończona, a obecnie możemy sprawdzić, skorzystać z 10-letniej gwarancji na silnik odkurzaczy workowych i bezworkowych marki Bosch. To nic prostszego, kiedy zakupimy taki odkurzacz. Wchodzimy właśnie na stronę promocję, wchodzimy właśnie w zakładkę odnośnie gwarancji 10 lat, zarejestruj się, zakładamy stronę, zakładamy konto na stronie tutaj Boscha, bo kiedy tu klikniemy, przechodzimy do rejestracji konta na stronie. Następnie, kiedy zarejestrujemy lub jak już mamy, zalogujemy się, dajemy urządzenie i otrzymujemy 10-letnią gwarancję na silnik w odkurzaczach. Kolejną promocją również będzie gwarancja na silnik i to jest gwarancja na silnik w pralkach. Analogicznie, tak samo jak do odkurzaczy, wchodzimy na stronę, przechodzimy, zarejestruj swój produkt, przekieruje nas do strony, gdzie do konto, logujemy się lub rejestrujemy i musimy pamiętać, że jest to na silnik pralki w technologii ecosilence Drive, czyli te tak zwane silniki inwerterowe. Czyli można powiedzieć, że już praktycznie każdy, większość, bo nie każdy, większość producentów na ten silnik daje 10 lat gwarancji. I ostatnią też ciekawą promocją, jaką tutaj znajdziemy, będzie 10 lat gwarancji na wnętrze zmywarki. Kiedy klikniemy tu, przejdziemy 10 lat gwarancji na zabezpieczenie wnętrza zmywarki przed przerdzewieniem. Czyli rejestracja polega na tym samym, co w silnikach pralek i silnikach odkurzaczy. Tak samo musimy mieć konto lub założyć, zarejestrować. Tam będziemy proszeni zawsze, pamiętajmy, że będziemy proszeni o paragon, więc musimy mieć skan i numery seryjne urządzenia, które znajdziemy na tabliczkach znamionowych, które znajdują się na sprzęcie. To będzie zawsze obowiązkowe. I tutaj ciekawa promocja ze względu na to, że kiedy mamy wnętrze zmywarki z kwasówki, cokolwiek by się stało, jakaś rdza by się pojawiła, Bosch przyjdzie z pomocą i w ciągu 10 lat to naprawi. I pamiętajmy, że to są gwarancje, które nie tyczą się całego sprzętu, tylko danej części produktu, czyli jak silnik w odkurzaczach i pralkach, tak tutaj mamy wnętrze zmywarki. Z mojej strony będzie to wszystko, bo już to wszystkie promocje. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Również możecie zajrzeć i obejrzeć tutaj prezentacje związane z marką Bosch, którą również znajdziecie na kanale. I z mojej strony będzie to wszystko. Cześć!